Dzień dobry, witam wszystkich jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Leszek Cichocki, prezes Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu, a ze mną?
Marta Maj Nowakowska, kierownik drużyny KG Cheerleaders Poznań.
Jeju, pięknie, że tu jesteście. Ja już troszeczkę was znam. Co tutaj dzisiaj robicie?
Dzisiaj jesteśmy z naszymi debiutującymi grupami. Pierwszy raz startuje dzisiaj założona we wrześniu ubiegłego roku 2023 klasa sportowa o profilu cheerleadingu. Także dziewczyny dzisiaj debiutują, po 5 miesiącach stają w szranki z najlepszymi i będą miały pierwszy start na zawodach aż tak wysokiej rangi.
Bardzo, bardzo się z tego cieszę. A jeszcze przed chwilą z panem Bartoszem Pękalą rozmawialiśmy o cheerleadingu w szkole, a tu proszę bardzo, płynnie przechodzimy. Jak to z tym cheerleadingiem w szkole jest? Fajnie, coś się dzieje, jest zainteresowanie, dużo trenujecie, tak żeby przybliżyć troszeczkę widzom, może kilka słów o programie.
Jest bardzo duże zainteresowanie. W tej chwili startuje 18 zawodniczek z połączonych klas pierwszych i drugich. Także no, to już są takie zawodniczki, które gdzieś trenują właśnie bardzo intensywnie od września. W całej klasie jest ich troszeczkę więcej. No ale wiadomo, że te, które najbardziej sobie zasłużyły, są tutaj dzisiaj z nami. Dziewczyny mają w programie 7 godzin lekcyjnych cheerleadingu tygodniowo, także jest to dosyć dużo. No to można tak porównać do takich zajęć 2-3 razy w tygodniu, które by się normalnie odbywały, więc jest intensywnie.
A tutaj przerwę, czyli to się wszystko dzieje w ramach zajęć szkolnych, prawda?
To się wszystko dzieje w ramach szkolnych, dziewczyny mają to w trakcie zajęć szkolnych, przed lub po.
Proszę.
No też nasze trenerki tutaj intensywnie brały udział w programie szkoleniowym, który Polski Związek Cheerleadingu przygotował. Byliśmy na wszystkich szkoleniach level 1, level 2 z cheerleadingu w szkole, także realizujemy program Polskiego Związku Cheerleadingu i mam nadzieję, że będzie niebawem widać pierwsze efekty.
Tak, wiem, to wiem. <laughs> To skoro zahaczyliśmy o trenerów, a widzę, że tam stoją, to teraz już tutaj wszystko się wyda. No jak ci trenerzy?
Jak ci trenerzy? No, trenerzy <laughs> z uśmiechem, z wielką pasją.
<laughs>
Przede wszystkim to są też czynne zawodniczki.
Jasne.
To są dziewczyny, które w zeszłym roku reprezentowały Polskę na Mistrzostwach Świata w Orlando. Także to są dziewczyny, które w tym roku przyjechały bronić tytułu w kategorii Cheer Hip Hop, które są pełne pasji, zaangażowania. I ja myślę, że to jest najważniejsze, że one przekazują tą pasję, one są wzorcem, autorytetem dla tych młodych dziewczyn i myślę, że w bardzo fajny, przystępny sposób przekazują, to są licealistki, te nasze zawodniczki, także zarażają tą pasją licealistki.
No tak, no tak. No widzę, że tutaj dużo pasji. A jak się podoba na zawodach? Jak się podoba w tym miejscu? Byliście już, oglądaliście?
No to są już któreś nasze zawody Mistrzostw Polski, które organizuje Polski Związek, także organizacja jak zwykle na medal. Piękny, piękny wystrój sali, piękna atmosfera. Ja przede wszystkim kocham w cheerleadingu to, Że faktycznie my siebie nawzajem tutaj dopingujemy, że nie ma takiej zawiści, że faktycznie każdy do siebie jest tutaj uśmiechnięty, jedna drużyna kibicuje drugiej, przed startem, po starcie wzajemnie sobie gratulujemy i ja myślę, że właśnie cheerleading jest takim fajnym sportem, który łączy, a nie dzieli.
Też tak uważam. No, ja często oczywiście powtarzam, że sport łączy i rozwija. Teraz dodaję często sport łączy, uczy i rozwija dzięki między innymi klasom sportowym. Słuchajcie, no, czego wam życzyć? Oprócz wytrwałości na przykład i braku kontuzji. Co jeszcze?
No ja myślę, że przede wszystkim, żeby to była cały czas ta pasja, żeby dziewczyny, mimo że są tutaj 12 godzinę, bo przyjechałyśmy z najmłodszymi, które startowały o 8, nasze starsze startują o 19, cały czas krążą po tej hali, sali, oglądają, poznają nowych ludzi, żeby tej pasji nigdy w dziewczynkach nie zabrakło i dziewczynach, nastolatkach, bo jest to piękny sport, to jest piękna odpowiedź na zapotrzebowanie ruchu wśród dzieci i młodzieży.
O, i super, że to padło. <laughs>
I ja myślę, że my musimy właśnie to podkreślać, że cheerleading jest fajnym sportem i fajną aktywnością dla dzieciaków.
To my jako związek będziemy robić wszystko, żeby pomagać, żeby rozwijać, jeszcze mocniej szkolić. Słuchajcie, no oglądajcie nas na Cheer TV, śledźcie stronę Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany cheerleadingiem w szkole, zapraszamy do kontaktu. My jesteśmy naprawdę otwartym związkiem dla rozwoju, dla ludzi. Myślę, że tutaj możemy wspólnie wszystkich zaprosić.
Tak jest, zapraszamy serdecznie.
<laughs>
Cheerleading naprawdę bardzo fajna aktywność dla wszystkich tak naprawdę.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Pa!